No i dobra, słuchajcie, robaczki moje kochane, wróciłam do domu i jedna z kiecek, które kupiłam, tak, w tym momencie będzie haul zakupowy. Pokażę Wam, jakie fajne ciuszki udało mi się nabyć na przełomie wczorajszego dnia i dzisiejszego. Jedną z lepszych, fajniejszych rzeczy jest ta kiecka, słuchajcie. I ona była w Sinsayu. Postaram się wszystko Wam podlinkować, jak znajdę. Później kolejnym takim fajnym topikiem, rozmiar XL. Tutaj Wam pokażę numery referencyjne, może ktoś sobie będzie chciał sprawdzić, zobaczyć. Tutaj macie też kwotę. One były na promce. Do spódnicy z dużym stanem, z wysokim stanem Julka, no to będzie pasowało jak ulał. Chciałabym to nagrać się po prostu tego rozebrać i po prostu położyć się wygodnie. I słuchajcie, tu mamy takie fajne spodenki. One są fajne, bo jak są z wyższym stanem, to nic mi nie odstaje jakoś tak chamsko. No i tutaj macie kolejną meteczkę, słuchajcie. A rozmiar jaki ja mam to jest L. I on jest taki fajny, prążkowany, słuchajcie. O, widzicie? Tu tak tekturę widać. Nie mam siły, jestem zmęczona. Jeżeli ktoś mnie ogląda na Instagramie, podgląduje, no to wie, że wczoraj był babski wieczór. Likierek był dobry, a dzisiaj trzeba było wrócić do rzeczywistości. Tu mam taki ładny topik, słuchajcie, za 26 zł, rozmiar XL. I tutaj macie numer. Ja ogólnie nie robię zakupów w Sinsayu i w H&M-ie, ale no jakoś tak wyszło, że żeśmy sobie zrobili tego topika, bo to jest topik. Ja, tak jak mówię, no do wyższych spodenek, do wyższych kiecek, jak najbardziej ja musiałam się obkupić w takie rzeczy, bo ja po prostu nie mam. No i jakoś tak wyszło, że wyszedł shopping. Tu mamy taką właśnie bluzeczkę i ona bardzo ładnie wygląda, wiecie? I o, słuchajcie, coś, co jest w ogóle hitem. Mam to w dwóch kolorach. Tutaj na tym czerwonym będzie w ogóle widać to plecienie. Zobaczcie, o, widzicie? Tu i to tak ładnie biust się w tym układa. No i mam taką wersję, słuchajcie, ona jest różowa, dosłownie, rozmiar XL i dwie dyszki. O, tu jest rzeczywisty kolor właśnie oddany. Jak jestem za blisko, to tak widzę, że niekoniecznie. No i tu mam wersję jeszcze, słuchajcie, czarną. Także bardzo, bardzo fajnie.
Tutaj mamy robaczki moje kochane, taki ala stanik sportowy, też topik. XL, dwie dyszki. Bardzo fajne. No i ta kiecka była w H&M-ie. Ja za nią dałam chyba 6 dyszek. I za tą kiecuchę, słuchajcie, dałam też 6 dyszek. Coś koło tego, zobaczcie. Jaki to jest piękny kolor. No rewelacja. O, widzicie? Bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się układa. A teraz mamy hit hitów, słuchajcie. Byliśmy dzisiaj na giełdzie z dziewczynami. I słuchajcie, stał pan tam, miał ciuchy metkowane, czyli nowe. To jest akurat firma Tom Rose, rozmiar L. Zobaczcie, jaka fajna tak na dzień. Ja lubię takie kiecki, Boże, ja tak lubię. To jest L-ka i nie wiem, czy ona będzie dobra, ale słuchajcie, mam alternatywę. Mam też rozmiar XL. O. Także jak któraś będzie za mała, to zawsze mogę przekazać dalej. Za 5 zł, słuchajcie, to naprawdę nie ma co wydziwiać. To też miała metkę, ale gdzieś mi się urwała. A firma to jest też Tom Rose. Ja w ogóle muszę sprawdzić sobie tą stronę. Zobaczcie. Ona jest taka sama, tylko to już jest cieńszy materiał i jest na krótki rękawek. I słuchajcie, zobaczcie na to. Czekajcie, ja ją może czymś wypcham, żeby pokazać wam, jaki jest jej urok. Czym ją tutaj wypchać? O. Muszę to jeszcze włożyć. O. Dobra. I ona się, słuchajcie, prezentuje w ten sposób. To jest zamsz. O. Piękny kolor. Jaka tu jest nazwa? Nie będziemy łamać języka. I ma takie, o widzicie, nawet jest zafoliowana. I ona była, słuchajcie, za 10 zł. Ale zlicytowałam ją do 5. Były dwie sztuki. No i ten pan tak niekoniecznie chciał. Jak komuś przeszkadza widok moich piersi, niech sobie ekran zakryje. Rozetniemy sobie to. No ogólnie pasek jest taki. A co on tu ma? Takie przeszycie ma. O. Pasek wygląda tak. I słuchajcie, ona wygląda tak. I jest super. No tak mi się podoba. I ona była za dyszkę. I ja powiedziałam, że ja ją wezmę bardzo chętnie, ale za piątaka.
No i pan mówi do mnie, że no tak niekoniecznie. Ja mówię, no dobrze, no to mówię dziękuję, nie? No i ktoś by powiedział, że dyszka to też, o, tu mam w ogóle fajną kieszonkę, ja jej na pewno będę używać, bo jest naprawdę superaśna. Ona jest takiego, tutaj wychodzi niebieski, ale ona jest turkusowa, czekajcie. Nie, no nie zobaczycie. Ale wstawię wam na Instagrama, słuchajcie, taką zajawkę, to sobie zobaczycie. No i w końcu mówię, wie pan, no ja chcę kupić, pan chce sprzedać. No ja mówię, to ja rezygnuję, biorę tylko te kiecki. A pan mówi do mnie, no dobrze, mówi, no to dobrze, no nie będziemy się licytować. Ja mówię, no ja jestem szczęśliwa, pan jest zadowolony. Słuchajcie, no i taka ładna torebka. Niech będzie. A, słuchajcie, wczoraj jeszcze jak jechałam, zajechałam do Biedronki, wymierzyłam sobie roletę w łazience i u mnie będzie pasowała 72 cm i jutro sobie w kolejnym vlogu będziemy wieszać, całkiem inaczej będzie ta łazienka też wyglądać. Idę się rozbiorę z tego wszystkiego. Nie będę tego mierzyć, będziecie to widzieć na pewno we vlogach. I idę się z tego rozebrać, coś jeszcze na pewno sobie porozmawiamy dzisiaj, ale na tą chwilę koniec. No i dobra, słuchajcie, stoję w korku. Dzień dobry moje robaczki kochane. Powiedzcie mi, jak tam minął wasz weekend? Czy było słonecznie, czy padało? I słuchajcie, ja wiem, w całej Polsce mamy sucho. Wszyscy czekamy na deszcz po prostu, żeby nam trochę te roślinki i ten warzywniak podrósł i rósł nam <clears throat> tak, jak to być powinno. Dobra, stoję w sumie w korku i stoję. No tak, popędzam malutko, malutko popędzam. Nie mogę się wysłowić dzisiaj. W ogóle to chciałam tego vloga dzisiaj z wami zacząć w łazience, zaraz po kąpaniu, w tym moim zajebistym kokonie i w ogóle zrobić sobie maseczkę. Ale się zagadałam i jak to ja standardowo zapomniałam. A przegrywałam sobie też, słuchajcie, pliki. Przegrywałam sobie też pliki. Bo, no wiecie, ze mnie jest taka youtuberka, że albo pada mi telefon, albo nie mam pamięci. Więc w tym przypadku było tak, że już mi pamięci brakowało, więc musiałam sobie to wszystko poprzegrywać z telefonu. I słuchajcie, jedziemy w poszukiwaniu huśtawki ogrodowej. Jedziemy wypić sobie dobrą kawusię. Co mi to tak jakoś, chyba sobie muszę tam podkręcić z tyłu. I Jedziemy na paznokcie o 15. Także wszystko sobie zobaczycie. Taki w sumie cały dzień ze mną, słuchajcie, bo mamy godzinę 8:51 i aż 20 stopni. Jak wyjeżdżałam, było 18, także dzisiaj upałów nie zapowiadają. Na sobie mam tą bluzeczkę, słuchajcie, co kupiłam ostatnio w Ciuchajce, co wam pokazywałam. I stwierdziłam, że leginsy do tego, klapki, ta bluzeczka i jestem ubrana na wyjście po prostu, czy coś więcej mi trzeba. Później może kumpela mnie nagra, to sobie zobaczycie w całej okazałości, jak to wygląda. Wiem, że podobają wam się, o dziwo jestem w szoku, podobają wam się takie właśnie zdjęcia, jak wstawiam, w co jestem ubrana. Bardzo skradło wasze serce zdjęcie w tej czarnej kiecce. Ona jest fajna, naprawdę, ja ją kupiłam w H&M-ie. 7 dyszek chyba dałam niecałe, żeby was nie skłamać. Ale powiem wam, że bardzo dobrze się w niej czuję. I dziękuję wam za komplementy dotyczące mojego nowego koloru włosów. O. Wiele z was mi napisało, że bardzo ładny kolor, ale teraz będziecie musiały się przestawić po prostu, bo przyzwyczajone jesteście do rudego. Ja do rudego wrócę, słuchajcie. Ja rudego nie pozostawiłam tak sobie, tylko po prostu ja ten kolor miałam 2-3 lata temu. I powiem wam, że stwierdziłam, że no chciałabym mieć brązy, więc wiedziałam, że mam gdzieś zrobione zdjęcie właśnie tego numeru, bo on naprawdę bardzo ładnie wyglądał i on w każdym świetle wygląda inaczej. Inaczej wygląda w słońcu, inaczej wygląda w ciemnym pomieszczeniu, a inaczej w takim półmroku, więc naprawdę wiem, że kilka z was zrobiło sobie screeny i że będą testować kolor, także ja polecam, także kolor nie jest mi obcy, ja bardzo lubiłam ten kolor i właśnie też go miałam, słuchajcie, w porze letniej, też miałam buźkę opaloną, w tym momencie nie mam w ogóle ani grama makijażu, mam podkrążone oczy, bo jestem niewyspana. Ocie panie, ale się zrobiło tłoczno. Dobra, ja się rozłączam, widzimy się na miejscu. Pa!
No i dobra, robaczki, zobaczcie. Mamy to. Udało mi się dorwać... O Jezu, przepraszam. Udało mi się dorwać, słuchajcie. Jestem cała mokra. No nie, nie będzie chyba dzisiaj spaghetti. No i słuchajcie, byliśmy w dwóch Biedronkach, teraz jesteśmy w Netto, bo nie możemy dostać mielonego, słuchajcie, na spaghetti, bo dzisiaj się goszczę i będę jadła spaghetti. Ma być na obiad. Jak wspomniałam, pływam, jest 29 stopni w słońcu, miało być tylko 18, także hurra! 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 Mamy lato, czego babo narzekasz? <coughs> Tak wygląda ta bluzeczka. O. Dobra, później się odezwę.
Dobra, kupiliśmy, to trzeba teraz złożyć. Drzemka była, wleciała. Mamy nożyczki. Włączę Wam muzyczkę i będziemy sobie razem składać.
Udało się, żeśmy razem wspólnymi siłami z młodym złożyli. Prawda, synu?
Tak jest.
No i udało się, no i mamy taką oto czarną huśtaweczkę i pełno komarów. Także my się z wami dzisiaj żegnamy. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!
P.